Strome podjazdy i ostre zakręty nie były im straszne. Uczestnicy 34. edycji wyścigu w kolarstwie przełajowym dali z siebie wszystko, by zdobyć jak najlepsze wyniki.
Jak jest się wytrzymałym, no to się nie męczy się tak, no i da się też szybciej jechać.
Skupienie, dlatego że jak jesteś skupiony, to moim zdaniem jest po prostu lepiej idzie.
Czego się najbardziej obawiasz?
No, że nie podjadę pod jakąś górkę, gdzie jest błoto i ślisko. No bo wczoraj nie radziłam sobie na takich górkach właśnie.
Dobra zabawa i satysfakcja z udziału w wyścigu była równie ważna jak rywalizacja.
A te górki nie są zbyt trudne?
Zależy, czy jest miejsce, żeby się pod nią rozpędzić, czy nie. Bo jak jest się rozpędzić, no to nie czuć jej.
Czyli generalnie trzeba trochę wcześniej nabrać siły i wtedy łatwiej tą górkę pokonać?
Tak. Ale często to jest tak, że jest z górki i nagle pod górkę i w ogóle nie trzeba pedałować.
Też jeździmy po całej Polsce, praktycznie po zawodach. Poznaję też dużo miejscowości ciekawych, nowych ludzi poznaję, także jak najbardziej myślę, że jest to dobry kierunek.
Zawody w Falmirowicach mają wieloletnią tradycję. Kiedyś startowali tam rodzice, którzy dziś włączają do zawodów także swoje dzieci.
Z dziadkiem jeździłem dużo. Tata mnie namówił do klubu i tak jeżdżę już rok.
O proszę, czyli ty już w klubie jesteś, tak?
Tak.
Kiedyś też byłem kolarzem, za dziecka jeździłem i tak jakoś przerodziło się w syna. Syn też jeździ.
Ale na pewno ważne jest wsparcie takie rodziców tutaj w tym wszystkim.
Tak, jak najbardziej. Myślę, że wsparcie to tak podstawa, żeby właśnie z dziećmi motywować, jeździć.
Na rowerze jeżdżę 5 lat, się ścigam. No i tato mnie tak namówił do tego kolarstwa. Raz pojechaliśmy na wyścig, był to Dzień Mamy i jako prezent dla mamy, no i tak się to zaczęło.
W tym roku pogoda podczas zawodów była wyjątkowo pobłażliwa i idealna do startów w tak zróżnicowanym terenie.
1800 metrów. Trasa jest praktycznie dla każdego, czyli są górki, odcinki proste, pofałdowana, dużo zakrętów, tak zwanych agrawek, w lewo, w prawo, no i proste i tak dalej, jak na wyścigu przełajowym.
Wszystkim uczestnikom i zwycięzcom gratulujemy udziału w wyścigu, zapraszając na kolejną edycję w przyszłym roku.